No to nie wiem. Kto create'uje lobby?
Witam i pytam, ja create'uję lobby.
Okej, no to kto create'uje lobby?
Play. Ja.
Okej.
Create lobby. Invite.
Czemu N-word nie działa? Halo? O.
Family house.
Dobra.
Jest tylko family house down, ale ja nie chcę down, chcę day. A nie down. Jaki Tusk? No dobra, już nie będzie ten down. Dobra, ty jesteś tym family, bo ostatnio nie zdążyliśmy dograć, bo godzina.
Dobra, no to ten, bo to jest druga część, no. No. No to
Ready.
ten film, w tym filmie będzie to, że mi się nie udało ostatnio dograć tego.
O nie, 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 czekaj, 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 characters.
I to jest tak jakby druga część. Jeszcze zrobimy film drugi dzisiaj z tego, z
Cattle mutilations continue to plague the quiet farming communities of Central Texas, as two more were reported just last evening.
Red Dead Redemption 2. To jest dwa filmy jednego dnia.
The cows were discovered with the throat slit and cut from belly to hip.
T, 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 T. T, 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 T.
Officials believe multiple perpetrators are responsible, as the mutilations appear to have been committed at the same time.
T, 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 T. No i T, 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 T.
The sheriff's department.
To jest przerażające. T, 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 T. Zamordowałem go. A to jest ta mapa, którą znamy? Chyba to jest jakaś nowa mapa kolejna.
Tak, to jest ta mapa, którą my znamy.
Ta?
Tak.
Wake up, Grandpa First, okej.
I have to find the others.
Zamknij się. Pierdolnięty. Collect blood, okej. Fajnie. Tak. No. Pierdolę to. Okej. <clears throat> Okej, nie wiem.
Gdzie ten dziod? Dziadek. Staruchu. Wstawaj!
Wstawaj, staruchu!
Pięknie. Gdzie jest ten dziadek do cholery? Okej, ja tu byłem. Chyba. Ale on? Też? Dupa, gówno. Nie ma. Ręka właśnie przeniknęła. Gdzie jest ten dziadek? Jezu. Ten dziadek.
Exactly what I need.
Dziadek.
Chyba musisz robić win-win, żeby go obudzić.
Nie, to nie wiem.
Can't open those doors.
Budź się! Wstawaj! Nie ma spania! Wstawaj!
Okej.
A jak będę się tak czasami randomowo wyciszał, to znaczy, że mi mama wbiła do pokoju.
Wstawaj!
Okej. B, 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 B. Jem gumę o smaku Donalda Trumpa.
My God, what is this?
Wstawaj, stary dziadu, nie ma spania!
Okej.
Dobra.
South Cel. Znaczy cel. Ja jestem naprawdę słabym Leatherface'em. Albo uciekniesz, albo zabraknie nam czasu, żeby... Znowu ta godzina. A zapomniałem tą mapę. Zapomniałem tej mapy, tą mapę. Chciałem to, czy mi się przywidziało?
O Jezu, przestraszyłem się ciebie, ja pier... Chodź tu! I'm coming for you! My friend! Chodź!
Czekaj stąd.
Pierdolam to! Pieprzyłeś mnie jak zwykle. Nie ma! Jak słabym jestem Leatherface'em? Według ciebie, mów szczerze.
Maybe I can use this.
Nie wiem, bardzo.
Jestem słabym, ja wiem o tym. Gdzie ja jestem?
Sigma, skibidi, skibidi.
O, witaj!
Sigma, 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 Sigma.
Witaj! Biegnę po ciebie.
No openuj to, debilu, krauluj się.
Dobrze! Co ja robię? Jestem głupi, głupi. Nieważne, nie mogę tu iść. Ale tu mogę.
Where the hell did we end up here?
Jakbyś tu był, to bym był zadowolony.
This work?
Jak ja mam wejść do góry na cholerę? Co? Jak ja mam wejść na górę do cholery? Co się stało? Co zrobiłem? Znając życie, to ty już jesteś na dworze, tak?
Tak. Musisz znaleźć takie drzwi, znaczy kilka jest drzwi. No.
Ten ja debil, który nawet nie wyszedł z pieprzonej piwnicy. Jestem głupi.
Okej, może tu? Idę tam. Daj mi to. No i tutaj, a... Okej.
Co, już wyszłeś?
Chyba. Wspinaj się po tych schodach! Znaczy... Nie schodach, tylko... Drabinie! Ta piła nie jest aż tak ciężka, możesz jedną ręką. Dupa! Gówno. Nie mogę, jestem najgorszym graczem w tą grę, dobra.
Gotta find the others.
Są jakieś drzwi. Tam gdzieś były chciałem. Jestem bardzo dobrym graczem. Jak znajdzie się taki ktoś w komentarzach, kto będzie podważał mojego pro skilla i moje bycie najlepszym w tą grę, to nie musisz tego robić, bo ja wiem, że jestem w to chujowy. Chodź do boiler rooma, to cię do boilera wsadzę. Zamknę cię w boilerze jak Dawid Jasper mamę. Ciekawe, czy mama nadal w boilerze.
Damn freaks.
Sypie mi się na łeb, co? Jestem naprawdę słaby w tą grę. Byłem tu już. Ja krążę jak ten debil. Prawda. Tu nic nie ma. Ja krążę jak ten debil, naprawdę. Tak wiem, że to nudne do oglądania.
Might be able to use this.
Całkiem.
Nie. Chwileczka!
Biegnij.
These people.
I'm coming!
What is this place?
Jezu Chryste, Boże kochany.
Dochodzę. I'm coming, dochodzę. Gdzie ty jesteś? A, gdzieś tam.
Gdzie ty Chłopiec w TF2 zniknął jak
You can do this.
stary takiej jednej osoby. Kurwa, ja tu się znowu wróciłem, nie? Zastrzelę się, przysięgam. Się nawet nie dotknąłem, naprawdę.
Nie!
Cześć!
<laughs> Co ja robię?
Witaj, przyjacielu!
Ja tam weszłem do ciebie po prostu.
Witaj, mój czarny przyjacielu!
Nie mów, że jestem czarny, bo wtedy będziesz rasistą.
Okej, przepraszam.
Aj! Uciekaj, ty debilu jebany.
No, pieprzona piła, no! Mnie strzeli. Sięgam. Gdzie ty jesteś? Jestem bezbronny! Chodź się spotkać, bo jestem bezbronny.
Nie.
Jebany się nie nabrał. Mamy. Ja nie wierzę, że ja cię nie... Ani się nie... Ja cię nie. Ja jestem naprawdę słaby w tą grę. Gdzie ty jesteś?
No, nie wiem, gdzieś się zgubiłem w basement. Jezu, ja się chowam w jakiejś szafce, nie wiem.
Tutaj? Dupa. Tu? Nie. Otwieramy to. Okej, mam wejście na górę. Zobaczymy, czy jesteś na górze.
Okej, zamykam to. Nie mogę tego już. Klock. Mogę. Ile ten epic gameplay już trwa? 16 minut. Okej, muszę całkiem pilnować tych drzwi teraz, bo są
This'll help.
otwarte i nie mogę ich zamknąć już. Problem.
Problemkiem galeria.
Tak.
Czy ja krwawię?
Nie krwawisz, bo cię nawet nie drasnąłem.
Nie, ale chyba coś sobie zrobiłem. Tak, ja krwawię.
A.
Zrobiłem sobie coś faktycznie.
Ja dosłownie na ten dystans, co my byliśmy od siebie, to mój kutas, który jest ma o wiele większy zasięg od tej piły, się nawet nie dotknął.
Dziękuję.
Gdzie ty jesteś? Już jestem na dworze. Cały czas. I szukam.
Ja jestem w basement i szukam wyjścia.
Jest w basement storage.
I've got
Dobra, teraz tak for real idę na
friends.
dwór. Później też się pojawi jeden z głupszych odcinków na moim kanale, czyli wspólne RDR 2 online.
Okay. Come on.
I'm ready. I got this.
Dobra, gdzie jest wyjście z tego basement?
Mogłem tego nie otwierać, jestem debilem.
Please don't squeak.
Gdzie jest to wyjście? O kurde, ty jesteś w basement?
Mieszka. No.
O nie. Właśnie cię słyszę.
Pilnuję i pilnuję wyjścia.
Aha, to super.
Żebyś mnie nie spierdzielił.
To super.
Oh, great. I can use this.
Ile to już trwa? 21 minut. Słyszałem cię chyba.
Gdzie?
Nieważne.
Never, nieważne.
Jakie to słodkie, zamordowałem go.
Nie
Condition critical, you are about to die.
Nie mogę się tu schować, żeby ci wejść na mordę.
When I get out of here.
Daj mi tipa, gdzie jesteś?
No. When we get out of here.
Tam. Ej, Cicho, graj 7766, daj mi tipa, gdzie jesteś.
W basement jestem.
Ale która lokacja? Basement co?
W zimnym pokoju jestem. W zamrażarce.
To jestem. Może lepiej nie. Też jestem zamrażany, ale cię tu nie ma.
Bo uciekłem.
Kłamco jeden.
Uciekaj, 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 uciekaj. O Boże. Widziałem cię, widziałem cię, widziałem cię. Jezu, ja cię słyszę.
Zgubiłem się. Znowu. Mogłem nie odchodzić tak daleko od wyjścia.
Gdzie jest to wyjście zasrane? Pomóż mi, gdzie jest to wyjście.
Nie pamiętam. I forgot. I forgot, nie zapomniałem. Obaj razem szukamy wyjścia.
No.
Jest Leatherface Lair.
Loud.
Jedno jest Leatherface Lair.
Okej, umieram tam.
A drugie... O! Witaj! Ale to byłem tylko ja, chyba.
Ten Leatherface to idiot. Ważne. Ja że coś słyszałem. O, mogę to zamknąć akurat. Zamykamy to.
I can do this.
Ty jesteś na dworze czy w domu? Jesteś na dworze czy w domu? Jesteś na dworze czy w domu?
W piwnicy.
Tak?
Tak.
A. Załażę po domu i po dworze. Gore room. Faktycznie gore room.
Okay.
Rozczłonkowane części człowieka. A ja jestem na... Teraz w piwnicy.
Yes. I need this. Thank God.
Dobra. Jak to jest, że ty mnie tak łatwo znajdujesz, a ja ciebie tak trudno, długo? Masz po prostu, nie wiem, wallhacka czy coś.
Gdzie jest wyjście z tego base? Nie, ja przysięgam.
Sięgasz?
Gdzie jest wyjście z tego basement? Ja nie mogę za... O, jest Leatherface Liar. Liar, liar.
No kurwa.
A nie, to nie to. Bo jest jeszcze jedno pomieszczenie z czerwonym światłem i to nie jest Leatherface Liar.
A, ja właśnie jestem tutaj.
No gdzie jest wyjście z tego basement? Nie mogę znaleźć wyjścia z basement.
Mogę to tam. To!
Come on!
Jebany inwalida na chuj. Nie, nie kontynuuję. Kończymy moje nic nie robienie i granie jak gówno.
Dobra, gramy w Red Dead Online.
Leather. Okej, no to kończymy ten 28-minutowy odcinek nie robienia kompletnie nic i chodzenia.
No to do widzenia. Zostawcie subskrypcję.